Wyjechała na zagranicę, na wieczór panieński. <laughs> I na pewno to nie była pielgrzymka piesza. No. Do ciepłego kraju pełnego śniadych dżentelmenów. Czekaj. Ja w ogóle nie rozumiem idei wieczoru panieńskiego i kawalerskiego. Czyli chcesz im powiedzieć, że z miłości do drugiej osoby prowokujesz sytuacje, w których będziesz pod dużym wpływem alkoholu, czasem i narkotyków, wchodzić w interakcję z obcymi ludźmi, czy to mężczyznami, czy kobietami. No wiadomo, z mężczyznami to trochę jest inaczej, tak? No bo tam często to, wiesz, no jak stripteaserka wejdzie, to to jest maks rozpusty. Ale powiedzmy tak, jak widzę te wieczory panieńskie po klubach, gdzie chodzą ubrane w sposób wyzywający i definitywnie sygnalizujący, że jest to wieczór panieński. I ty bierzesz ślub z mężczyzną, z którym chcesz rzekomo spędzić życie, i ty przygotowujesz się do tego ślubu, chlejąc z półnagą dupą na mieście pełnym pijanych, chcących cię wydymać mężczyzn. Ma to sens. Facetów nie liczę, bo w większości przypadków te wieczory kawalerskie to jak tam jakaś stripteaserka zatańczy, wola Boga, jest pusta. Aha. Czyli na przykład zamawiacie sobie z dziewczynami stripteasera do jakiegoś hotelu, nie, do jakiegoś apartamentu na wynajem. Pół biedy, jak jeszcze po sobie posprzątacie, więc dziewczyny, nie róbcie gnoju, bo ktoś po was musi później sprzątać. Kulturka ma być. Bo znajdę, kurwa, i wrócę i wręczę szmatę. No. I do sprzątania. Nie no, żarcik, nie będę was kurwa szukał, bez sensu. I chcę coś mi powiedzieć, że ty z miłości do twojego męża prowokujesz sytuację, gdzie kurwa koleś macha pindolem przed twoją twarzą w ramach striptizu. No, a nie, to zamówiłyście striptease bez rozbierania się, tak? No. Kupili 0,7 i zostało im do jutra, tak? Weź 0,7, będzie na jutro, no. Mhm. I ty chcesz mi powiedzieć, że to jest miłość do twojego męża. Kurwa, amazing. Fascynujące. Niesamowite. No kurwa, trafia do mnie. Trafia do mnie idea wieczoru panieńskiego i kawalerskiego. Czyli, no tak, z radości z tego powodu, że masz, kurwa, Podpisać, oczywiście no, dla kobiety bardzo korzystną, no, ja bym świętował. Dla mężczyzny już nie, bo poza uczuciami stabilizacji i wsparcia i no, kurwa, jasne. Bo jakby kobieta potrzebowała mężczyznę, którego trzeba wspierać, to masz dosyć twardą umowę cywilnoprawną, gdzie jest jasno pokazane, gdzie jest twoje miejsce i ta umowa cywilnoprawna nagradza wyłącznie jedną stroną za jej zerwanie. Więc tak, nie dziwię się, że ona świętuje. Ale panowie, ja w ogóle uważam, że dla mnie takie coś to jest po prostu policzek. Policzek, czyli zamiast dbać o swoje zdrowie, żeby być przed ślubem, żeby urodzić swojemu mężczyźnie zdrowe dziecko, jeżeli takowe chcecie mieć, to ty kilka dni przed ślubem zamierzasz zachlać pałę, często do wyżygu, jeszcze tam w grę wejdą jakieś dragi, szlajać się po mieście, zaprosić stripteasera do zamkniętego pokoju z twoimi koleżankami, który z pindolem na wierzchu będzie ci machał przed twarzą. Oczywiście ty, aha, ja taka nie jestem, a potem... No. Ale korzystaj z życia, kochana. Ja wiem, że nie wszystkie wieczory panieńskie tak wyglądają i bardzo przepraszam te panie, które po prostu na wieczorach panieńskich nic nie robią, tylko tajemnice rozkoszne różańca szlifują. Wiem, że nie ma takich tajemnic, że to się z tego śmieję. To wtedy po co robić wieczór panieński? Bo to mniej więcej przypomina mi coś takiego jak syn idzie na imprezę i mówi: tato, jest impreza, czy mogę iść? A tato się pyta: słuchaj, a będą tam papierosy? No nie, gdzie, tato? Nie, po co? Alkohol tam będzie? No jak? No przestań, w życiu, wszyscy niepijący. Narkotyki tam będą? No jak? No gdzie? No w życiu, skąd by takie rzeczy? A dziewczyny chociaż będą? No jak? Na co ojciec? To po chuj tam idziesz! No. A jak chcesz. A jeżeli twoja żonka była na wieczorze panieńskim i ty już się szykujesz do wylotu, napisz do mnie. Pomagam też mężczyznom w twojej sytuacji powrócić do formy i ogarnąć na nowo swoje emocje. Pozdrawiam. Cześć. Trzy kropki więcej. Pod tytułem filmu klikasz, masz opis. I tam jest link do moich kursów, do strony. Też jest więcej moich kursów. Zapraszam.